Hej, cześć, witajcie, z tej strony plW0lf, a to pierwszy odcinek na moim kanale. Cóż, gram na serwerze Good Gaming w więzieniu. <laughs> Okej. Przyznam, od dłuższego czasu tutaj jestem i cóż, przez dłuższy czas nie grałem. Nie wiem tak naprawdę, co się zmieniło, ale póki co, jak widzę, niezbyt wiele. Okej. Od razu szybko zaczynam kopać i będę mówił, co będzie się działo na moim kanale. Po pierwsze, no cóż, głównie Minecraft, tak. Będę grał bardzo często w Minecrafta. No co, uwielbiam go. Tak naprawdę Minecraft będzie głównym tematem moich filmów. Oczywiście oprócz tego będę grał też w inne gry. Przykładowo, nie wiem, w Simsy, The Elder Scrolls, może w jakąś grę Lego, bo mam. Ale tak to nie wiem, czego macie po mnie oczekiwać. Możliwe, że jakieś prezentacje modyfikacji, bo nawet dosyć mocno się interesuję tym. I co jeszcze? <laughs> Naprawdę nie mam pojęcia. I nie mam doświadczenia w nagrywaniu, a to jest moja pierwsza próba. Okej. Zero muzyki. Ech, przykro mi. Oczywiście mogę włączyć, no ale chyba nawet jest wyłączona, dobra. Nieważne. Jestem beznadziejny w tym. Dobrze. Będę starał się unikać robienia przerw w nagrywaniu, znaczeniu jak najmniej cięć. Taka moja zasada mała. Nie wiem, czy wam się spodoba filmiki, czy nie. Zresztą ja to nagrywam dla siebie. Jeśli komuś się spodoba, cóż, będę szczęśliwy. Okej, serdecznie polecam tak w ogóle ten serwer Good Gaming. Link, znaczy adres IP macie w opisie, tylko jest pewien banał. Serwer jest dostępny tylko i wyłącznie dla osób posiadających Minecrafta Premium. Sorry ludzie. Tak, ktokolwiek tam jest, może mnie pohejtować, że jestem, nie wiem, jakimś... Nie powiem, taki gram tylko i wyłącznie w serwery premium. Nie. Oczywiście wolę serwery premium, bo cóż, mniej lagów jest.
Mniej oszustw. Takie zasady mam po prostu. No cóż, tak patrzę sobie na czas, 3,5 minuty. Przyznam, odcinek nie będzie zbyt długi. Mógłbym tak naprawdę już teraz go zakończyć, ale jeśli ktokolwiek, kto to ogląda, chce mi pomóc, cóż, mówcie, piszcie w komentarzach. Nawet dajcie jakiegoś lajka, polećcie kanał znajomym. Szczerze. Dobra. I tak. Cóż, to chyba już tyle. Nie będę was dłużej zanudzał, ani nic. Cześć, trzymajcie się, do usłyszenia.